Wydaj tysiąc simoleonów na rzeczy dla dzieci. O matko, zaraz nas co czeka. Nie, nie mogę przestać o tym myśleć. Muszę zapytać, czy chce ze mną zamieszkać. Pobili się! Co się tutaj dzieje? O Boże, twój brat cię pobił. Jest cała w plasterkach, jaką ma bliznę na twarzy. Coś ty jej zrobił. Płaczę teraz. Hejka, hejka, zostawiamy łapkę w górę. Zapraszam was na sto dzieci challenge. Tak wygląda pewna siebie nastolatka. Możliwe, że jest w ciąży. Dziś dzień Lara dorośnie. Przeżyła swoje najlepsze nastoletnie lata. Ma chłopaka Nylona. Ich związek jest gorący. Ale najpierw chciałam wspomnieć jej chociaż jedną nastoletnią aspirację. Darzona podziwem. Musimy zrobić pięć stylizacji na trendy. Wyruszyliśmy na czaj modę. Twórz stylizację modową. Może najpierw stworzymy jakiś komplet. <laughs> O mój Boże. O, to jest całkiem ładne. Do tego takie czerwone kozaki. Jakie kawaii! O matko, te spodnie i do tego jakieś fajne, ciekawe, kolorowe buty. Gotowi na prezentację? Oto outfit numer jeden. Jak wam się podoba? On jest w jej stylu. To jest dwójeczka i ja myślę, że to jest idealne ubranie dla niej, które ona by mogła nosić na co dzień. Numer trzy. Co do tego to nie jestem pewna. Trochę taka jakby kujonka. Napiszcie w komentarzach, które wam się najbardziej podoba. I teraz czas na kolejne. To jest już taka kawaii dziewczyna, trochę taka, wiecie, hipsterka można powiedzieć. Jestem ciekawa, ilu z was poszłoby tak ubranych do szkoły. No, a to jest już taka dark akademia, wiecie. Nie mamy na co czekać. Sprzedajemy, słuchajcie, wszystko na trendy. trzy i pół tysiąca? Myślę, że to jest dobra cena. Rodzeństwo właśnie wróciło ze szkoły, więc mega się cieszę. Pomogą nam oni w przygotowaniach do urodzin. Zaczynamy, moi kochani, muszę zdobyć złoty medal. A tutaj przyszła Brygida, dziewczyna Leo. Muszą się bardziej zaprzyjaźnić i musi ją w końcu poderwać. O nie, oni nie mogą być parą w tym momencie, bo ona dorosła, jest młodą dorosłą, on jest jeszcze dzieciakiem, nastolatkiem. Będzie musiał poczekać. Co to ma być? Julka podrywa Agnieszkę Zadecką. Julka, czy ty... A Agnieszka Zadecka jest chętna. O proszę, wrócił jej brat z pracy i awansował na ekspert programowania. To jest czwarty poziom, także mega się cieszę. Czuję dzisiaj rozkojarzenia, to dlatego, że bez przerwy to by myślę, naszła mnie chęć, żeby się z tobą zobaczyć. No ale przecież ja cię zaprosiłam na urodziny. Ten Neon jest wariatem, on jest naprawdę, on ma coś nie tak z, z głową, więc nie ma co się dziwić. O, przyszedł Luo, w jaką śmieszną koszulkę się ubrał. Niech sobie zrobią na pamiątkę zdjęcie. Ej, oni są na maksa podobni do siebie, bo ona już będzie teraz dorosłą. To jest ostatnie zdjęcie jako nastolatka. Ej, tylko ta impreza mi się totalnie zacięła, kochani, bo już zrobiłam tyle zadań, a pasek w ogóle nie leci do przodu. Zobaczcie, znowu kolejna rzecz została zaliczona, a to w ogóle nie leci. No i moi kochani, to jest ten wiekopomny moment, w którym Lara zdmuchuje świeczki, ale nigdzie nie ma Nylona. Miał być przy niej, wołałam go już trzy cztery razy.
Dobra, zdmuchuję świeczki drugi raz. Losujemy cechę. Ważne! Materialistka! Wesoła dusza towarzystwa i na końcu materialistka. W sumie to ja nie odbierałam poczty bardzo, bardzo długo, więc te pieniądze nam się przydadzą. O kurczę, coś się zaczęło z nią dziać. Zobaczcie. Oj, Leo przemienia się w wilkołaka. Ej, słuchajcie, nastąpiła pełnia i nasze dzieciaki przemieniają się w wilkołaki, bo oni przecież są wilkołakami, nie tylko dzieci. Ich ojciec tak samo. Dobrze, że skończyła się przed sekundą impreza. O mój Boże, tego się nie spodziewałam. Przemienili się wszyscy. O matko, co się tutaj dzieje? Lara też się przemieniła w wilkołaka. Pierwszy raz ją widzę. Ja, co oni są mega źli. Ej, nie psuj mi stołu. Pobili się. Luna pobiła się z Leo. Czy możesz ich jakoś rozdzielić? Co się tutaj dzieje, słuchajcie? Luna tylko stoi. Luna tylko stoi, Leo ją atakuje. Pobił siostrę. No nie wierzę w to. O nie, ej, ona teraz sobie z każdym będzie psuła e, relacje, bo oni nam normalnie mieszkanie rozwalają. Luna jest teraz wilczym podrostkiem. Okej, to jest ich pierwsza przemiana, bo jest pełnia księżyca. Halo, kto to? Dlaczego wysyłasz mi dziwne memy? Zjem ci kanapkę? Niezrozumiałe, niezrozumiałe skrzeki? Oni teraz do siebie dzwonią <laughs> jeszcze i trolują się przez telefon. Okej. O Jezus, o Jezus. Lara, dzwonię, żeby cię poinformować, że Lua Domiec... <gasps> Ich tata odszedł? Naprawdę? Przecież on był tu przed chwilą. Ej, kochani, śmierć ze starości. Okej, dobra, ale się teraz nadwarstwiło nam wszystko naraz. No nie wierzę w to, nie? Akurat dzisiaj się to wszystko dzieje, kochani. Dobra, odmieniają się, odmieniają się. Całą noc się przemęczyłam, próbowałam jakoś ich, wiecie, wygonić z domu, bo nam zaczęli dom demolować. O Boże, twój brat cię pobił. Zobaczcie tylko na Lunę. Jest cała w plasterkach, jaką ma bliznę na twarzy, coś ty jej zrobił. A on jakby normalny, płacze teraz. Daje jej prezent na przeprosiny. Ej, oni się przemienili, ale Lara jakoś się nie przemieniła. Moi kochani, w końcu, po tak długim czasie odmienia się w zwykłą simkę. Uff, normalnie to była najgorsza noc w sto dzieci challenge ever. Poniszczyli nam tyle mebli, nawet łóżko Sintry nie przeżyło. dwa tysiące sto simolonów za naprawę łóżka. Trzymajcie mnie. Zorganizowałam spotkanie rodzinne, wezwałam Patryśkę.
Żeby pocieszyła, żeby ją pocieszyła, bo tylko Patryśka ją została. No i rodzeństwo. Poczta doręczona, a wiecie co to oznacza? Że wszystkie prezenty idą właśnie do naszej Lary, bo to ona miała wczoraj urodziny. O, oczywiście, że nasze pszczoły atakują. Dostała troszeczkę tych rzeczy, głównie nasiona. Nie jest tego tak dużo, jak Patryśka dostawała i Sintra, ale słuchajcie, sprzedała outfity, więc wysyła teraz je. Ej, ty! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Przesłałam ci pewien drobiazg, który może przypadnie ci do gustu. Do zobaczenia wkrótce, prawda? Nasza przyjaciółka Wiesława. Ale ostatni outfit, który się nie sprzedał, dajemy w prezencie, e, żeby pocieszyć naszą siostrę Lunę. Wiecie, no wygląda jak pobita cały czas. Hej, to ja Brygida, czy pójdziesz ze mną na randkę? Ale ona jest dorosła. Kochani, to jest Indelfons, Indelfons i to jest w ogóle chłopak Luny. Jest okropny, mam nadzieję, że ich związek nie wszedł. Serio, on wygląda jak przegryw. Kto w tych czasach nosi te chusty? Okej, dostaliśmy od Wiesławy plakat sportowy. To jest ten plakat sportowy. No więc moi kochani, Lara już jest dorosła. Może iść na swoje i kontynuować sto dzieci challenge. Tylko w jakiej miejscowości powinna zamieszkać? Żeby było jeszcze ciekawiej, to wpadłam na super pomysł. Patrzcie na to. Zrobiłam specjalny pokój, w którym umieściłam krzesła z wszystkich dodatków. Patrzcie, to na przykład jest rancho, tu jest razem raźniej, tu mamy licealne lata, wilkołaki, tu jest kraina magii, tam są wampiry, niektóre z tych krzeseł można rozpoznać, tu jest Wierzbowa Zatoka, a tu Oaza Zdrój, Newcrest. No, po kolei jak macie umiejscowione wszystkie miejscowości, tak są też umiejscowione te krzesła. Umieściłam tutaj teraz Larę i ona sobie wybierze miejscowość, siadając na jedno z tych krzeseł. Na jakim usiądzie, tam ją przeprowadzimy i tam ona zacznie swoje życie. Ona sama wybierze, gdzie chce mieszkać. Jak na razie to nigdzie nie siada. Ej, przysięgam, że ona już stoi tak kilka godzin. Czemu ona nie siada nigdzie? Zjedz coś na szybko. Ej, kochani, ona ma torbę szkolną. Kochani, umieściłam ciasto, bo była na maksa głodna i teraz weźmie sobie kawałek. A czy to oznacza, że gdzieś usiądzie? <gasps> Usiadła na krzesło z wilkołaków. To jest krzesło z wilkołaków. Moi kochani, a więc jest to ostatnia noc w jej domu rodzinnym. Właśnie sobie z rodzeństwem ćwiczą. Piją sobie drinki. Leo jest taki wrażliwy, on co chwilę płacze. Ostatnia noc w jej starym łóżku, moi kochani. Ona tutaj miała swoje łóżko. Od jutra będzie spała na swoim. To musi być też mega ekscytujące. A jej rodzeństwo jutro idzie normalnie do szkoły. O, właśnie wstali. Oni mają jeszcze szkołę i niech sobie dorastają w swoim własnym tempie, bo jak Lara będzie w ciąży, to wiadomo, że ona się nie będzie starzała wtedy, nie? Ostatnie śniadanko i zaraz się wyprowadza. Moi kochani, robię to. Stwarzam nową rodzinę. Ich zostawiam. Jej daję standardowe dwadzieścia tysięcy, tak jak każdy sim dostaje na start. Odznaczam ich, niech żyją swoim własnym życiem, będziemy ich odwiedzać, obserwować I przenoszę naszą Larę do Moonwood Mill. Jest chatka w Nowiu i zygajnik włóczęgów. Lepiej chyba będzie dla nas, jak wyremontujemy i kupimy tą chatkę, niż mielibyśmy stawiać wszystko od zera. E, czy wyposażone? Dobra, weźmy wyposażone. Zobaczmy, jak będzie żyła tutaj. Dobra, jest, jest, słuchajcie. Chatka w Nowiu, zmienimy na chatkę Lary. Schadzka singli nam się tutaj przyda. Domowa atmosfera, może kuchnia z duszą. Ej, tak wygląda ta chatka, nie? Okolica jest całkiem spoko. O, wiecie, że nie, tu jest taki jakby mini plac zabaw. Spoko to wygląda. W środku to wygląda tak. Myślę, że nie najgorzej. Tu można będzie zrobić yy, pokój dla dziecka. Dobra, zróbmy taką małą metamorfozę. Taką, wiecie, naprawdę małą. Wymieniłam najpierw wszędzie okna, bo takie stare okna kojarzą mi się tylko z amerykańskimi filmami, e, jakimiś horrorami. Damy może jakieś fajne firanki. No i ona w ogóle lubi kolor żółty, więc ja bym zrobiła jej sypialnię na kolor żółty. Nie stać nas na nowe meble, ale mogłabym zmienić kolor tych rzeczy. Pozmieniam najpierw same kolory y, mebli i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, możemy mieć różową kuchnię. No już widzicie, że trochę się zmieniło. I no już widzicie, że troszeczkę się zmieniło, ale odmalujmy sobie teraz ściany. Patrzcie, od razu to lepiej wygląda. Też inne podłogi. Błagam, musimy zdjąć te okropne płytki, które są tutaj. Już wolę dać takie super kolorowe, nie takie pokemonowe. I kuchnię przemalujemy sobie na różowo, żeby w tym biednym domu dodać troszeczkę błysku. To wygląda serio coraz lepiej. Teraz te lampy, one są okropne. Chyba jeszcze będzie nas stać na to, żeby powymieniać wszędzie te lampy. Od razu lepiej, ale czekajcie, jeszcze nam zostało. Co byśmy mogli teraz zrobić? Wiecie co? No mnie na maksa boli ten salon. Ja bym zmieniła najistotniejsze rzeczy w tym salonie, czyli kominek, kanapę. Zacznijmy od kanapy. Mój ulubiony kominek. On nie jest wcale jakiś super dobry. Właśnie wręcz bym powiedziała, że ten kominek jest słaby, ale jak się pali w nim ogień, to to wygląda świetnie. Zmieńmy też kolory drzwi. I jeszcze ostatnia rzecz. Słuchajcie, nie pasują mi tutaj e, te podłogi jednak. Zmieniłabym właśnie na jakieś inne. Nawet jakiś obraz mamy, słuchajcie, po byłych właścicielach. No niesamowite to jest. No kochani, skończyłam. Skończyłam, słuchajcie, tak wygląda nasz domek e, z daleka. Zmieniły się w sumie tylko okna i to nie wszędzie. Jeszcze sporo remontu przed nami, ale chcę was oprowadzić na szybko. Jak wchodzimy do środka, to mamy nową tapetę i to jest pokój dla dzieci. Jeszcze taki mały, jeszcze taki, wiecie, niezrobiony. Tu jest pokój Lary. Jest totalnie pusty. Są tylko jej walizki i łóżko. Łazienka. Łazienka jest zmieniona na różową, piękną łazienkę, żeby było weselej. Tutaj mamy salon, jest stół, jest kominek.
Są książki i różowa kuchnia. I tak to wygląda jak na razie. Ja w ogóle wam udostępnię ten domek, jakby ktoś z was, nie wiem, chciał go wyremontować, zacząć sto dzieci challenge równo ze mną, no to tutaj macie domek do dwudziestu tysięcy simoleonów. No ale ona ma również, słuchajcie, rzeczy osobiste i ona jest załamana tym, że ona tutaj będzie mieszkała, wiecie, z takich luksusów. Ale rozłóżmy rzeczy osobiste. Jest tutaj taki pan pizza, pamiątka rodzinna. Jest jajko, kryształy. Ja myślę, że te kryształy można sprzedać. Ma jakieś nasiona. Ej, ma szkicownik. Ja nie wiedziałam, że ona szkicownik ze sobą zabrała. Super, połóżmy go może nad kominkiem. To coś namaluje. Ma swoje obrazki z domu. Ej, ma swoje własne trofeum harcerskie brązowe. Ten idealnie pasuje nad jej łóżko. No i mamy pełno zdjęć i potem je ułożymy. Są zdjęcia właściwie od początku jej życia. Dobra, moi kochani, wszystkie zdjęcia umieściłam. Pododaję teraz te ramki. Tak to wygląda. Będziecie mogli oglądać te zdjęcia w trakcie sto dzieci challenge. No są różne, różne są. Z całą pewnością nie jest w tym domku luksusowo, ale jest przynajmniej swojsko. Otwórzmy sobie teraz y, tutaj paczkę nasion. Więc zabieramy się do roboty. A ja lubię takie początki rozgrywki, nie? Gdzie wszystko jest takie jeszcze świeże. Możemy jeszcze ulepszyć e, jakieś tam podstawowe sprzęty, bo ma jakieś części zamienne z domu, więc niech to zrobi. O, przyszli sąsiedzi, kochani. Kto tutaj będzie obok nas mieszkał? Ej, on wygląda świetnie. Pewnie to jest jakaś nasza rodzina. Boże, co to za makijaże wy macie dziwne. I jest jeszcze jeden, jakiś Emil. Dobra, zaproś sąsiadów. Patrzcie, kto przyszedł. Kornel. Ej, wiecie, że ona ma już ósmy poziom gotowania? Poczęstunek dla nas jak miło, tak dla was. Zap- o, zapraszam wszystkich na jedzonko. I niestety, ale ten Wilhelm jest naszą rodziną, słuchajcie, bo nie ma e, z nim żadnych romantycznych relacji. Dowiedzieliśmy się, że ten Emil to w ogóle nie lubi dzieci, także ci sąsiedzi tacy raczej nie ciekawi. Ale my musimy się zająć poważniejszymi sprawami, a mianowicie postarać się o dziecko, bo okazało się, że jednak nie zaszła z Nylonem w ciąży. Ale Nylon jest nastolatkiem, spokojnie, ja myślę, że możemy go dorosnąć. Przyszedł, ona jest już młodą dorosłą. Cóż, do zobaczenia, dzięki za gościnę. Liczyłam na to, że będziemy mieli troszeczkę ciekawszych tych sąsiadów. Dobra, Nylon, dorastasz. Potrzebujemy, żebyś był dorosły. Potrzebujemy sobie zrobić z tobą dziecko, Nylon. Będziesz pierwszym tatusiem, czuj się zaszczycony. Dobra, zdmuchnął świeczki. Uuu, wszystkiego najlepszego! Dobra, bo teraz już jest dorosłym. Nadal wygląda jak nastolatek, totalnie. Postaraj się o dziecko, robimy to. O Jezu, w co ty się ubrałaś akurat na swoje pierwsze, drugie barabara, ale dobra, starają się o dziecko. Jakiś gość do nas przy...
Jakiś Miłosz Pakuła do nas przyszedł z torbą na głowie. Ej, oni już pukają drzwiami i oknami. Chcę zobaczyć, jaką masz twarz. Ej, on ma zielone oczy. Czekaj, zaraz go przywita. Tylko niech się postara o dziecko. Młody dorosły. Ambitny geniusz, no to fajne ma cechy. Poproszę o pokazanie stroju. Na którym stroju nie będzie miał torby na głowę? Super on jest, bardzo mi się podoba Miłosz. E, zobaczmy, czy jesteśmy rodziną. Nie jesteśmy rodziną! Ej, dobra, już mamy prawdopodobnie kolejnego tatusia, jak super. Zapytajmy go, co go kręci. Blond włosy, ciemnoniebieskie włosy, białe ubrania, żółte ubrania akurat ona ma. Ale dobra, chodźmy sobie zrobić ten test ciążowy, moi kochani. Bo teraz dzieje się historia. Jest w ciąży, jest w ciąży i płacze. Bo ona nie chciała, ale w ogóle zmieni jej aspiracje, słuchajcie, na związaną już z dziećmi, bo my musimy, my musimy działać w tej kwestii. I to będzie super rodzic. Wydaj tysiąc simoleonów na rzeczy dla dzieci. O matko, zaraz nas to czeka. Zaraz nas to czeka. Ej, dobra, teraz Miłosz, yy, ja cię wysyłam do domu, bo tu się będą działy ważne rzeczy. Ej, od razu jest jej niedobrze. U, związek satysfakcjonujący, ona mu teraz mówi, że jest w ciąży. Gość się za serce złapał. Słuchajcie, złapał się za serce. Widać, że go to zszokowało też.
Gribix, Habari, Nag,
Ale ogólnie chyba dobrze zareagował. Dajmy mu klucze do naszego domu. Nie, nie mogę przestać o tym myśleć. Muszę zapytać, czy chce ze mną zamieszkać. Dobra, zrobię, że tak, ale oczywiście my tego nie zrobimy. Tylko chcę zobaczyć, kogo on ma w domu. Boże, jedyny. On ma tutaj mnóstwo ludzi w tym domu. My musimy go... Ale jest bogaty. Widzicie to, ile ma tysięcy? Dzięki temu sprawdziliśmy, jaki jest jego stan majątkowy, ale też nie się nie obraził, że mu odmówiliśmy, nie?
Gownium Shirsha.
Dobry tatuś będzie z niego, oj, dobry będzie z niego tatuś. Ale zwinął się do domu, słuchajcie, chyba się przestraszył. Tak czy siak, moi kochani, będziemy potrzebowali sposobu, w który nasza Lara będzie mogła zarabiać na życie. I ja zrobię to samo, co z wyborem miejscowości. Po prostu dam pełno przedmiotów w jedno miejsce. Ona sobie wybierze, czym się będzie chciała zajmować. Wiecie, będzie zamknięta z tymi przedmiotami. Zobaczymy, co jej sprawi najwięcej radości, z czego będzie najbardziej korzystała. Więc wypiszcie w komentarzach, czym w życiu powinna ona się zająć. Patryśka pisała książki. Sintra była w sumie influencerką. Ja przeczytam wszystkie komentarze i wszystkie propozycje, dam jej do wyboru, więc piszcie, piszcie. No i to już jest pewne i oficjalne, że będziemy mieli pierwsze dziecko, więc będę potrzebowała imion. Piszcie imionka w komentarzach dla dziewczynki, dla chłopaka, kto wie, jak to będzie. Wiem tylko, że wilkołaki mają większą płodność, więc będzie większe prawdopodobieństwo na to, że mogą być bliźnięta bądź trojaczki. A ja wam życzę miłego poniedziałku, miłej reszty tygodnia. Zostawcie łapkę w górę, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to subujcie mnie, bo kolejny raz widzimy się w piątek i w niedzielę na live'ie. Z tej strony Pia, pa!